Witam serdecznie, dzisiaj na Mundialu bez żadnego meczu, ale to nie znaczy, że w świecie piłki nie wydarzyło się nic. Także zapraszam na szybki przegląd newsów mundialowych i takich około. Na początek Czesław Michniewicz po fali wspaniałych i fenomenalnych akcji zaczepnych na Twitterze, czyli po prostu blokowaniu dziennikarzy, tak się biedny rozpędził, że postanowił zablokować sam siebie. Niesamowite osiągnięcie selekcjonera, niestety no nie wiadomo, czy zablokował, czy zawiesił to konto, czy je usunął po prostu. Jednak no, to co ostatnio robił, to się w ogóle mija z jakąkolwiek logiką i sensem. Niestety.
Yeah!
PZPN, jak się tam dowiedziano w mediach, dostał od 60 do 70 zgłoszeń kandydatów na przyszłego selekcjonera reprezentacji Polski. Kto z nich zostanie selekcjonerem? Prawdopodobnie nikt, bo pan prezes PZPN-u, Cezary Kulesza, nie zna angielskiego, a głównym wymogiem jest posiadanie języka, w którym będzie się można dogadać. Pan prezes i trener będą się mogli po prostu porozumiewać między sobą bez udziału osób trzecich. Jest to tak durne i głupie. Po co ten chłop się w ogóle pchał na stołek, jak wiedział, że nie zna języka? W świecie, gdzie polscy piłkarze grają naprawdę na wysokim poziomie i prędzej czy później trzeba by było zatrudnić tego selekcjonera z doświadczeniem. Nie mam pojęcia, ale no albo Polak, albo Szewczenko.
Yeah!
Może nie mundialowe, ale Gianni Infantino potwierdził, że klubowe mistrzostwa świata zmieniają formę. Obchodzi to wszystkich mniej więcej tyle, co zeszłoroczny śnieg, bo tegoroczny jeszcze mam na oknie, ale nie o tym mowa, bo też w marcu ta taka główna przerwa marcowa na kadrę od 2025 roku bodajże będzie miała formę takich mini turniejów reprezentacyjnych. Mianowicie chodzi o to, że będą rozgrywane czterodrużynowe turnieje w czasie tej przerwy na kadrę. Bardzo, bardzo mądry pomysł. Jakby ci piłkarze mieli jeszcze mało meczów, to dołóżmy im klubowe mistrzostwa świata, gdzie wystąpią trzecie drużyny, dołóżmy im turnieje, Ligę Narodów, mundial co 2 lata, Euro co 2 lata. Wszystko róbcie cały czas. A potem oglądajmy takie obrazki jak w tamtym roku Eriksena na Euro.
Yeah!
Też no malutka kontrowersja, ale FIFA odrzuciła wniosek prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego o to, aby przed meczem bodajże finałowym na telebimach przed spotkaniem na stadionie wyświetlić orędzie nawołujące do pokoju i pojednania. No, kancelaria prezydenta była mocno tym zdziwiona, jednak FIFA odrzuciła wniosek, bo przecież oddzielmy piłkę od wszystkich politycznych i ideologicznych sporów. Dokąd ta piłka zmierza w ogóle, to nie mam pojęcia.
Yeah!
Ale na pewno mundial zmierza do zakończenia, także jutro chyba już mecz o trzecie miejsce, a w niedzielę finał. Trzymajcie się i do zobaczenia.